Witam, Andrzej Żmudzki, C E D C, Polmos Białystok. Dzisiaj przystępujemy do gaszynchallenge. Zostaliśmy nominowani przez D G S Włocławek oraz przez British American Tobacco z Augustowa. Zbieramy dla Kubusia. Zapraszam wszystkich do challenge'u.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dziękuję wszystkim. Nominujemy kampanię piwowarską Browar do firmę B G W z Rąbczyna oraz Amerpol z Białegostoku.